What will you do without freedom?
Co zrobicie bez wolności?
Will you fight?
Będziecie walczyć?
Right? Against that? No!
Przeciwko tym siłom?
We will run.
Na pewno nie.
And we will live.
Ocalimy życie.
Aye.
To prawda.
Fight and you may die.
Jeśli będziecie walczyć, możecie zginąć.
Run and you'll live.
Jeśli uciekniecie, będziecie żyć.
At least a while.
Przynajmniej jeszcze trochę.
And dying in your beds many years from now, would you be willing to trade all the days from this day to that for one chance, just one chance, to come back here and tell our enemies that they may take our lives, but they'll never take our freedom!
Umierając w łóżkach za wiele lat, na pewno będziecie gotowi oddać te wszystkie dni za jedną szansę powrotu na to pole bitwy, by powiedzieć wrogom, że mogą odebrać nam życie, ale nigdy nie odbiorą nam wolności.
Ave Gabriel!